Cześć wszystkim!
Cześć.
Hej, kochanie, jak tam?
Cześć. Dobrze.
Przyszłam po ciebie, idziemy na trening?
Jasne, chodźmy.
Sorka, ale muszę wam zabrać mojego chłopaka.
Potem powiecie mi, co zaśpiewamy, okej?
Dobrze.
Aj, Matteo zostawił plecak.
Jak długo jeszcze zamierzacie tak kłamać?
O jakie kłamstwo wam chodzi?
Hmm?
Chodzi o... <clears throat> Już ci wszystko tłumaczę. <laughs> Matteo tłumaczy wszystko o niebo lepiej, dlatego on opowie ci, o co tutaj chodzi.
Słuchaj, Ramiro mówił o tym, jak okłamałem znajomych z adrenaliny.
Co?
Właśnie.
Chodzi o to, że umówiliśmy się na trening, ale ja chciałem wam pomóc przy wrotkowisku, więc ściemniłem im, że idę do dentysty, tak?
Jasne.
A ja nie mogę uwierzyć, że nas tak okłamałeś.
Przepraszam cię, Fer, ale chciałem pomóc im z ostatnim openem.
Właśnie dlatego. Mogłeś mi o wszystkim powiedzieć. Doskonale wiem, jak ważny jest dla ciebie Jam and Roller. Przecież dobrze wiesz, że zawsze cię wspieram, Matteo.
Jasne, dzięki. Dzięki, Fer.
W końcu jesteśmy razem. Dobra, idziemy?
Idziemy. I mój plecak.
Tak, masz.
Cześć.
Dzięki.
Pa.
Pa. Ładna para, co?